Awans to, proszę Państwa, sklep, który pokazał, że można, można dostarczyć na czas. I tutaj jestem bardzo zadowolony z awansem. Nigdy nie ee, czekałem zbyt długo na awans. To, to, to bardzo fajnie, nie? No, przeważnie się na awans taki w pracy ee, czeka z, nie, z niecierpliwością. I ja tak czekałem i się e, szybko doczekałem. Tak. No i proszę Państwa, otwieramy Bluetooth. Nie widzę tu żadnych plomb e, zabezpieczających, dlatego rozpakowywujemy. Piękny jest, piękny. Ta czerń, to wykonanie, ten plastik, ta obudowa. No, to już wygląda jak taki profesjonalny yy, głośnik. No to, to taka zabawka, ten może to taki plastik. No to... Mam wrażenie, że jednak jest yy, tutaj te kanty, to wszystko takie jest troszkę głupko odporne, jak to mówią. Jak jakiś tam niesforny dzie- dzieciak uderzy czy coś, no to to chyba to wygląda na bardziej odporne. Znaczy mogę się mylić, ale tak, tak wygląda. To taki bardziej klasyczny wygląd, dystyngowany, rozumiesz, ten tego. Eee, są oczywiście porty. I patrz, jak ta klapka wygląda, no dużo lepiej niż w J B L-u. No tutaj się nic nie urwie, jak w J B L-u już tamten plastik przechodzi. Mamy dwa wyjścia U S B, zasilanie, parujemy oba głośniki, bateria, światełka boczne, no i gitarę. Tu mamy podgłaszanie, ściszanie, mikrofon i audio in. Mikrofon do gitary oczywiście, no pięknie się to zamyka. No i
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you
przyciśnijmy mega bas.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause Taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Od razu, od razu słychać różnicę, wyłączę sobie tylko ten megabas, między Sony a J B L-em. Jest ta separacja. Słyszymy tą separację między wysokimi, średnimi a niskimi. Czekaj, ja może tu sobie mikrofon, yy, przynajmniej jeden przy, przybliżę, żeby nie było takiego echa, czego co nie zrobiłem wcześniej. I takie troszkę echo było. Z jednej strony będziemy słychać, bo to stereo jest. Yy. I właśnie ta separacja. Możesz wyłączyć ten nadmiar basu, chociaż tu ten e, nadmiar basu jest bardzo dobrze kontrolowany. Słychać tutaj e, dokładnie wszystko. No nie tak jak w boomboxie, gdzie no po prostu rzucili tym basem i on przytłoczył wszystko. I tutaj jest jeden wielki łomot. A tutaj jest kontrola. Sony. Znów się udało. No rewelacyjny sprzęt. A jest tańszy od Boomboxa. To oddaję. To, to Boombox, ten Sony zostaje. Nie no, wspaniała maszyna. Powiem Ci i nawet mm, ja tak preferuję taki wygląd. Chociaż y, tutaj y, dla młodzieży, no to chyba młodzież woli taki, nie wiem, tam wiesz, kolorowe bajery, ja jednak wolę tego typu. Ach, nawet te światełka, no fajnie, fajnie tutaj y, się pokazują. Tam wiecie, światełka światełkami, ale dotyk samo podobny jest dotyk. Czuję, że bardziej taki zbity, mocniejszy będzie J B L. Ten będzie troszkę mniej, mniej taki zbity, ale to, to nie znaczy, że jest jakiś yy, słaby czy coś. To jest też solidny yy, plastik. Mam wrażenie, że przyciskając przycisk Mega Bass, boczne głośniki zaczynają, wiecie, yy, tutaj atakować, a bez nich yy, przednie. No jest, no, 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 no różnica jest. No tego się nie da opisać, jaka jest różnica. I też, no to te mikrofony, nie wiem, czy w ogóle oddają to, no trzeba by samemu się przekonać. Nie wiem, jak J B L mogło w ogóle wypuścić takiego łomota. Tutaj jest, panie kolego, jest ten prestiż zachowany. I
Dobra jest, bo kamera mi się wyłączyła. W zestawie jest oczywiście ładowareczka, jest kabelek angielski i polski Sony. Uch, uch, jaki on jest przyjemny, a jaki piękny, czarny, duży. No, będzie ci się podobał mi, bo mnie się podoba, fajny jest. A!
Ale rysuję kostki. No taki materiał jest, panie kolego. Szagloblowy, szagloblowy. Mnie się podoba. Cacko. A go biorę ze sobą. Pozdrawiam i polecam.